Cześć! Witam Cię na moim kanale, na którym zachęcam Cię do wspólnych ćwiczeń i aktywności i pokazuję, że wiek to tylko liczba i w każdym wieku, w każdym momencie życia możemy się czuć sprawni, aktywni, żyć bez bólu i dobrze wyglądać. Zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, do komentarzy i polubień. Dzięki temu zwiększają się zasięgi, a ja mogę trafić do coraz to większej liczby odbiorców. Dzisiaj zapraszam Cię do takiej praktyki połączonej troszeczkę z teorią, bo jeżeli chcemy ćwiczyć według metody Pilatesa, to bardzo ważne jest poznanie pozycji, które rozpoczynają każde ćwiczenie. Dzisiaj taką pierwszą pozycją będzie pozycja stojąca i tak szybciutko pokażę Ci, jak ustawić neutralną miednicę i jaka jest rola mięśni głębokich właśnie w ćwiczeniach Pilatesa. No to zapraszam. Kochani, stajemy sobie na szerokość bioder, stopy ustawione w szerokości bioder, palce stóp skierowane do przodu, nie odchylamy stóp na zewnątrz, stopy się nie uśmiechają i nie są smutne, ustawione do przodu. Unieś palce stóp do góry i odłóż je w trzech punktach podparcia. Na dłoni pokażę Ci, jakie to są punkty podparcia. To jest punkt pod małym palcem, pod dużym palcem i guz piętowy. Te trzy punkty podporu naszych stóp stanowią bardzo dobrą stabilizację dla naszego ciała podczas ćwiczeń. Kiedy już mamy ustawione stopy, kładziemy dłonie na biodra, poruszajmy troszeczkę kolanami i ustawmy kolana. Kolana nie mogą być w przeproście, nie mogą być nadmiernie ugięte. Najlepiej, żeby były takimi luźnymi kolanami. Kiedy już mamy ustawiony dół naszego ciała, przechodzimy do miednicy. I ja się tutaj na chwileczkę zatrzymam dłużej. W pracy według metody Pilatesa najważniejszą rolę odgrywają mięśnie głębokie, które tworzą taki cylinder stanowiący, dający nam ogromną moc i sprawiający, że nasze ciało bardzo, ale to bardzo się wzmacnia. Od dołu ten cylinder tworzą mięśnie dna miednicy. Od góry zamknięte są przeponą. Od przodu głęboko ukryty, poniżej pępka, to mięsień poprzeczny brzucha, a z tyłu mięśnie wielodzielne. I taki mocny cylinder, taka mocna praca daje nam gwarancję stabilizacji naszej miednicy. Ustawimy teraz naszą miednicę w pozycji neutralnej.
Ustawię się do Ciebie bokiem, żeby widać było, jak tą miednicę ustawiamy. Kładę sobie dłonie na biodra i teraz miednicę, kiedy wychylamy, tak mówiąc potocznie, pośladki do tyłu, wykonujemy przodopochylenie miednicy. Podwijając delikatnie ogon, robimy tyłopochylenie miednicy. Zacznij kołysać swoją miednicą, wyobrażając sobie, że ona jest napełniona, to jest misa napełniona wodą, którą wychlapujemy na jedną i na drugą stronę. Po kilku takich ruchach ustaw miednicę w połowie drogi, czyli delikatnie jest ogon podwinięty, napinają się fajnie pośladki i nasza miednica ustawia się w sposób neutralny. Wracam do Ciebie przodem, miednica już jest ustawiona, ramiona wzdłuż tułowia. I teraz wyobraź sobie, że założyłaś za ciasne dżinsy albo zakładasz pasek, który ma 10 dziurek i w momencie zaciągnięcia paska na trzecią dziurkę nasz brzuch się delikatnie napina, ale tylko tyle, żebyśmy mogły swobodnie oddychać. I jak już mamy ustawiony brzuch, ustawioną miednicę, napięte mięśnie potrzebne nam do pracy, do wykonywania ćwiczeń, wykonujemy wdech. Na wydechu unieś barki w stronę uszu i z wdechem łagodnie je opuść w dół, wyobrażając sobie, że Twoje żebra, Twoje dolne żebra schodzą, dolne łopatki schodzą się w takie miękkie V albo wsuwają do dolnych kieszonek na plecach. Barki oddalone od uszu. Broda jest delikatnie przyciągnięta w kierunku mostka. Dzięki temu wszystkie krzywizny kręgosłupa ustawiają się prawidłowo, a czubek głowy skierowany jest do sufitu. I to jest pozycja neutralna, pozycja neutralnej miednicy i pozycja wyjściowa do ćwiczeń pilatesowych. Od tego momentu już możemy zacząć ćwiczenia. To jest wszystko, co musisz zapamiętać i co musisz wykonywać na każdym spotkaniu ze mną. Poćwicz troszeczkę, potrenuj i zapraszam Cię do wspólnych spotkań i naszych wspólnych treningów. Wszystkiego dobrego.